Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest ten oto luj mój wuj, dziki wąż, czyli Samsung Galaxy S24 Plus. To jest wersja z plusem, co widać po rozmiarze, że najmniejszy to on nie jest. Jest kawałem, niezły kawał sprzętu. Ja wolałbym mniejszego, no ale cóż, biorę co dają. A tak poważnie, dzisiaj nie będzie recenzji jeszcze tego sprzętu, to sobie zrobimy za chwilę. Dzisiaj chciałem sprawdzić zaawansowaną inteligencję, nie sztuczną, tylko zaawansowaną, bo szukałem w systemie sztuczna inteligencja. Mówię, no nie ma, sztuczna, wpisuję, nie ma. A to jest zaawansowana inteligencja, nie sztuczna. Pamiętajcie. Dobrze, i kilka funkcji chciałem sobie sprawdzić. Tutaj jest tłumaczenie w telefonie, to wiele osób to sprawdzało. Jest tłumacz i tłumacz wydaje mi się fajną opcją, szczególnie, że tłumacz na angielski jest prosty. Polski, angielski to jest ten. A jak będzie tłumacz polski-chiński albo chińsko-polski? Sprawdźmy to. Mam dwa koty oraz jednego psa.
我有两只猫和一只狗。
I to jest jak najbardziej poprawne zdanie, bo coś tam mówię jeszcze po chińsku, mimo że może nie wyglądam. To jest jak najbardziej poprawne zdanie. Mieszkam w Poznaniu i bardzo lubię to miasto.
我住在波兹南，我爱这个城市。
Tu będzie, że kocham to miasto przetłumaczone, ale jak najbardziej poprawne jest. To teraz spróbujmy. Wo you liang zhi gou he i ge mao.
Mam dwa psy i kota.
Tak powiedziałem. Jeden znaczek jest trochę inny niż powinien być, ale powiedziałem tak i przetłumaczyło poprawnie. Robiłem sobie te tłumaczenia, nie zawsze wychodziły idealnie. Nie wiem, czy to jest mój problem z chińskim, czy to jednak jest problem tłumacza. Bo jak powiem wo zhu zai Bozynan, wo hen xi huan zhe ge cheng shi.
Mieszkam w Tarczy. Tam, bardzo lubię to miasto.
Bodzynana, czyli Poznań mi nie do końca wykrywa. Ale ogólnie tłumacz jest w większości, jak nie ma jakichś trudnych, z polskiego na chiński wszystko radzi sobie raczej dobrze, więc to jest całkiem fajna opcja. Bardzo wiele Samsung poświęcił czasu i wszyscy recenzenci na wycinanie zdjęć, czyli uzupełnianie automatyczne zdjęć, wycinanie, przenoszenie rzeczy. I to jest fajne, ale nie zawsze. Miałem na przykład, wrzucę Wam te zdjęcia, żebyście mogli zobaczyć, a teraz chwilę sobie pogadam. Miałem takie zdjęcie, paczkę MMS-ów i przeniosłem ją sobie. Ona została bardzo fajnie wycięta, ale Samsung uzupełnił to jakimś imbryczkiem czy innym czymś, którego tam w życiu nie było, więc skąd mu się to wzięło Samsungowi?
Nie wiem i nawet się nie domyślam. Gdy wrzucałem na przykład taką koparkę, zaraz Wam pokażę zdjęcie, bo gdzieś mi uciekło. Miałem takie zdjęcie z koparką, tam jest z tyłu koparka i zaznaczyłem koparkę, żeby mi ją wycięło. Samsung ją bardzo ładnie wyciął, tylko postawił jakąś bramę na tych gąsienicach, więc to też tak nie do końca. Przenosiłem też kwiaty i też zrobił mi z kwiatów takie... Tak wygląda oryginalne zdjęcie, ładne bukiety i ten jeden bukiet przeniosłem i go świetnie przeniósł, ale zamiast dorobić tam część monitora, to zrobił taki lekko już uschnięty bukiecik. Więc wycinanie elementów na zdjęć, przenoszenie ich, na razie, jak na moich testach, cud, miód, orzeszki, super. Uzupełnianie tych zdjęć czymś od siebie, no tu jeszcze warto by było popracować nad tym trochę lepiej. Co jest bardzo ważne, co jest bardzo fajne, te rzeczy są robione na telefonie. I jak mamy sztuczną inteligencję teraz, która jest praktycznie 100% w chmurze, to wiele osób może się zastanawiać, na ile to jest nasze bezpieczeństwo, na ile to jest bezpieczne, na ile to jest rozsądne, a przeniesienie tego do telefonu jest już dużo ciekawszą funkcją. Bardzo fajną funkcją jest też dyktafon i tworzenie notatek głosowych z tego, co nagramy. Spróbujmy. Dzień dobry, nazywam się Konrad Błaszak i testuję właśnie Samsunga Galaxy S24 Plus. Uważam, że to jest bardzo ciekawy i bardzo fajny smartfon, który ma ogrom interesujących funkcji. Zapisuję sobie taką notatkę, wybieram taką notatkę tutaj i robię transkrypcja języka polskiego. Tu mi chwilkę mieli, bo musi to przemielić. I mi spisało. Przeczytam Wam. Dzień dobry, nazywam się Konrad Błaszak i testuję właśnie Samsunga. Jest Samsunga Galaxy 24 Plus. Uważam, że jest to bardzo ciekawy i bardzo fajny smartfon, który ma ogrom interesujących punktów. Czy to jest idealnie zrobione? Nie, ale większość jest jak najbardziej poprawna i to mnie zaskakuje, że jest spoko. Jest naprawdę bardzo spoko, chociaż nie idealnie i nad tym pewnie trzeba będzie pracować i wydaje mi się, że to jeszcze generacja dwie, żeby to dopracować, bo to się jeszcze musi nas nauczyć.
Jeszcze jest jedna fajna funkcja. Zobaczmy sobie na GSM Maniaka. Ten Samsung pozamiatał rywali, miażdżył ich nawet tym, na co dziś narzekamy. Artykuł. I mi się tego artykułu nie chce czytać całego. Jestem leniwy, nie chce mi się, więc robię sobie funkcję na dole inteligentną i mogę przetłumaczyć to, ale mogę podsumować sobie. I to mi też robi podsumowanie tego artykułu. I to jest świetna wiadomość. No długie to podsumowanie, czasem wychodzą krótsze. Samsung Galaxy S6 Edge, zaprezentowany ty, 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 ty. I jakby super, to jest S6 Edge'u. Podsumowane jest, znacząco, znacząco skrócił ten artykuł. I to jest funkcja, która jest ogromnie ciekawa. To jest, już przecież niektóre portale wprowadzają to, że macie przed tekstem takie 3-4 odnośniki, zdania. To jest artykuł o tym i o tym, to jest o tym i o tym. Takie podsumowanie. I to robi za mnie Samsung. I to jest akurat świetna funkcja, która przy dłuższych tekstach może mnie zachęcić lub zniechęcić do czytania, bo no nie oszukujmy się, mamy bardzo ograniczony czas na co dzień i czy chcemy go wykorzystać na czytanie artykułu, który zajmie nam 10 minut? Czasem nie. Czyli, że on nam zrobi podsumowanie i wtedy możemy stwierdzić, spoko, przeczytam, co tam mówią, albo wystarczy mi podsumowanie, nie potrzebuję więcej, albo nie wiem, tragedia, podsumowanie już jest tragiczne, już nawet nie czytam artykułu. Świetna opcja. Powiem uczciwie, Samsung, będę go jeszcze omawiał, ogólnie świetny telefon, ogólnie bardzo dobry sprzęt, ogólnie nie ma ogromu zmian względem poprzedników. I te funkcje miały być wyróżnikiem. Na to postawił Samsung, żeby było ten AI, żeby był dopisek. I te funkcje idealne nie są, ale mają ogromny potencjał. Takie jest moje zdanie, że naprawdę mają ogromny potencjał i trzeba się tylko do nich troszkę bardziej przyłożyć, dopracować. Jestem przekonany, że za kilka miesięcy przyszła generacja, gdy te funkcje będą dopracowane dzięki prawdopodobnie też naszym danym, mogą wtedy sprawować się dużo lepiej. Dajcie znać, co wy myślicie o funkcjach AI w telefonach, czy to jest coś, co będzie kolejnym 5G, jak kiedyś było 5G wszędzie, teraz będzie wszędzie AI, czy to jest bez sensu wymyślne, żeby w ogóle pokazać, że telefony się jakkolwiek zmieniają, bo z tym jest też coraz ciężej. Więc dajcie znać, fajne rozwiązanie, czy może bez sensu? I co sądzicie o funkcjach Samsunga? Pozdro i like, subskrypcja i wszystko. Pozdro.